Cześć, witajcie na kanale Właściwa Kraina.pl. Dzisiaj mam dla Was grę pod tytułem Virtual Pet My Chicken. A gra jest oczywiście dostępna w sklepie Play, na pewno sobie pora. Możecie sobie ją bez problemu zainstalować na swój telefon. O! Oj! Oj, jak tańczy! Ojej, jest zmęczony. Do sypialni. Szybciutko. To jest jak Virtual Pet Moi 3. Wiecie, pamiętacie tą grę? Świetnie. Nazwę. Co chcesz nazwać? Nazwę go może... Oj, ten telefon to już jest stary i źle działa. Maciej, nazwę go. To teraz czas na grę. Ja myślę, że może sobie zagram w to, bo słuchajcie, jestem z tym coraz źle. Bo słuchajcie, moje surfowanie, bo słuchajcie, jakie... O nie, game over. O nie, game over. Próbuję jeszcze raz. Płyniemy na serwerze. Game over. Coś mi nie idzie. Game over. Może zagramy w inną grę. Sam może w ten samochodzik. Jedziemy prosto i pędzimy. Ojej, paliwo to jak w Hill Climb Racing. Pamiętacie tą grę? Jej, musimy zwolnić. Czy wiecie, że ja dzisiaj miałam wycieczkę klasową do bazy Bieganów, do Bieganowa, Ganowa, wiecie. I wiecie, czy wiecie, że w tej grze tam były jazda kładem i wiecie co? Tam było dobrze. O nie, zaraz się paliwo skończy. Ha, mam, już było blisko i by zabrakło paliwa. Haha, ale pędzimy, pędzimy, pędzimy. Co tutaj nie robimy? Pędzimy, pędzimy, w siną dal. Dalej, pojedziemy. Uwaga, uwaga, pędzimy, pędzimy.
Jej, było blisko. O nie, zabrakło paliwa. To może teraz spróbujemy w tą grę. Oj, tu z tymi żabkami. Oj, to jest to, co graliśmy. No jest z żabą jakąś. Hops. Hops, ojej, pociąg. I to jest ulica. I musimy ominąć samochody, to już nie jest takie proste. To już nie jest takie proste, tak? Grałem w to już dość dawno i nie pamiętam. Łaj, było blisko i by mnie trafił. Przepuśćmy. Tylko nie możemy wpaść do wody. Oj, i wpadliśmy do wody. Może teraz zaczniemy, zagramy sobie w tą grę. O nie, i spadliśmy w przepaść. Oj, co za gra, koszykówka. Trafiliśmy. Kosz. Kosz. Jej, udało się. Nasz kurczak jest super. O nie, i się nie udało. Czas na grę. Czas na to. Oj, może raz sobie zagramy. Huśtać się będziemy. I spadliśmy. Game over. I spadliśmy. Game over. Game over. Spróbujmy może, zobaczmy, o co chodzi z tymi mostkami. Game over. Game over. Spróbujmy jeszcze z czymś innym. Może z takim labiryntem mógłby. O nie! Śnieżne kule na mnie pędzą. I trafiły mnie.
Pędzą na mnie te kury. No i co teraz? Spróbujmy. Oj, będzie. O nie, nie możemy wpaść na kolce. Spatrzcie się gra. O nie, spadłem.
Masz szczęście.
Spróbujmy znowu. Może z bańką. Ojej, musimy uważać na te kule. Może jeszcze raz spróbujemy z tym rozhuśtawką. Spróbujemy jeszcze z tym. Chyba musimy przytrzymać tutaj. Spadł w przepaść. Spróbujmy z innym ogrą. Pszczoła. Odganiajmy te pszczółki. Ojej, ile tych pszczół było. Może spróbujemy zeskoczyć. Wpadliśmy w przepaść. Spadłem w przepaść. Może spróbuję znowu z tym kierowaniem samochodu. Pędzimy! Zbieram monety. Jejku, jaka szybkość. O nie, zabrakło paliwa. Może zaśpiewać.
Poleciał w przestrzeń kosmiczną. O nie, zawsze tu będzie. O nie, było. Na księżyc polecieliśmy. I polecieliśmy w przestrzeń kosmiczną. O. Nie. Nie, za krótki mostek. Spadł w przepaść. Za długi teraz. I za krótki. Dobra, zobaczymy. Froy TV. Może przejedziemy się samochodem. Przecież i nie możemy spadać na głowę. Jest gra jest dostępna na iOS, Androida. I iOS. Paliwo mamy. I trafiliśmy na głowę. Ostatnia runda i zobaczymy z naszego Chickena. O.
Kolejny level. Level trzeci, level trzeci. Ho. Dobra, mój chicken się bardzo mi podoba. Polecam wam. Zobaczmy, co będzie tutaj. Zobaczymy, co on ma u siebie w szafie. W szafie. To za chwilę. Ubrał się. A teraz zobaczymy, jaki on ma układ. Cofnę. Dobra, kochani, bardzo mi się podoba. Polecam tą grę i do zobaczenia. Pa, pa!